Już? Siemanko, witajcie, nie wiem, czy mnie dostroiło, yy, wyostrzyło. Witajcie i nie wiem, czy wiecie, że Kevin wchodzi na anteny. Yy, dzisiaj pierwsza część z Kevin sam w domu. Leci właśnie, jest teraz przerwa. Hmm, święta się zbliżają, tak. Yy, z okazji tego życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności. I tak dalej. Jeszcze najlepszego, dobrego nowego roku. To jeszcze będzie to, to czas, żeby wam to złożyć. Tak, święta się zbliżają. Kevina już puszczają, masakra. Od dwudziestu lat, czy tam da, nawet więcej, bo nie wiem. To samo. I co? Zmiany na naszym kanale jest kanon. Ile ja teraz będę powtarzał? Jestem teraz tutaj na swoim YouTubie. Dobrze, że teraz jest niewyostrzone, bo zmienię sobie tylko na M V. Czekajcie, to co trzeba? No, okej. I co? Jest pierwsza rzecz. UpTechnology przysłał godzinę temu, tak naprawdę przed chwileczką. Mam Canona. Przysłał dwie godziny temu. Bus Driver. Początki bywają trudne. X-Split to wczoraj. Tak dalej. Nasz kanał również też nabiera widzów. Nie ma oczywiście tutaj wiele naszych widzów. trzydzieści cztery. Siemanko, witajcie. I to jest to. Mam Canona zapewne. Tak. Robię teraz, będę teraz tworzył miniaturkę. I zapewne będzie wiele różnych rzeczy nowych. Będą te zmiany na naszym kanale. Teraz pewnie ostrości znowu nie będzie. To jest na oko dobierane M V. Troszkę się bawiłem lustrzanką. Troszkę kojarzę. Wiem, że na przykład to teraz będę na przykład wyostrzony, bo to ogarniam. Teraz może. Tak gdzieś powinienem mieć na taką odległość. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, jak to wygląda. Będę za chwilę robił miniaturkę. I co, to tyle. Siemanko.
Drop it.
Let me hit it, girl.
Yeah.